Zapiekany schab z warzywami rozwiąże pomysł na obiad i często będzie gościł na Twoim stole. To co? Zaczynamy! A zaczynamy od warzyw. Do garnka leci łyżka masła, dwie pokrojone cebule i podsmażamy. Dorzucamy pokrojone pieczarki, dalej kolorowe papryki. I gdy warzywa się podsmażają, kilogram schabu kroimy w plastry, delikatnie rozbijamy, przekładamy do naczynia żaroodpornego, doprawiamy solą, pieprzem, smarujemy warstwą keczupu. Warzywa doprawiamy solą, pieprzem i gotowe, ściągamy. Wykładamy na mięso, przykrywamy plastrami sera. Każdy plasterek smarujemy majonezem. Przykrywamy i pieczemy w 180 stopniach przez godzinę. Na ostatnie 10 minut ściągamy folię. I Twój pomysł na obiad, zapiekany schab gotowy.